Witam was bardzo serdecznie w ten piękny deszczowy dzień <clears throat> z ewolucji setek. W grze pada, a naprawdę nie pada. Ale dobrze. I tak. Ewolucja setki będzie na końcu, zobaczycie jaką. Musicie poczekać. Najpierw takie inne, które chcę ewoluować. Troszkę do Pokédexu, troszkę, nie? Tu coś było, tutaj nic nie widzę. Jak widzicie, już wszystko prawie jest ewoluowane. <laughs> Siebie się nie da, to nie, nie, tak myślałem. Dobra, przejdźmy. No, może być. Na początek. Ty nie, ty nie. O, Pikachu z tymi pięknymi kwiatuszkami, jeszcze go nie mam. To jest męski, jak dobrze widzę. Nie, żeński nawet. O. Łonie pasuje, jest, chciałem nacisnąć. I mamy takiego pikana z kwiatuszkami. Teraz już Raichu. Dobrze, idziemy dalej. Ciebie nie mogę. Długo się zastanawiałem, ale go zrobimy. Bo jest potrzebny do Pokédexu, chociaż Sinnoh mam trochę mało, ale... Jeden w tą, czy we w tą. Teraz nie mogę. Jeden w tą, czy we w tą. Się zdobędzie na P V P. A nowy wpisik się przyda.
<laughs> Bardzo fajne. Że idziemy dalej. E, no. Mm. I dobrze, i chyba tyle chciałem. Jeszcze tak powoli przejdę. Mm. Czegoś nie pominąłem. Jego niezbyt, jego też nie. Jego też, jego też, jego też, jego też. Dobra, przejdźmy już do samej góry. Czyli tutaj. I tak, i teraz chciałem ewoluować jedyną setkę na razie, którą planuję ewoluować. Tylko zostawiam na C D, może być jakiś fajny atak albo nie. Zobaczcie. Na razie chciałem tego ewoluować. Bardzo długo zbi- zbierałem do niego candy. Oj, bardzo długo. Jak widzicie, setunia stuprocentowa. Dzisiaj się udało złapać. Cztery, że dobiłem tych candy, a nawet więcej, jak widać dziesięć, bo mam więcej cuksów. To też uzupełniłem Pokédex z trzeciej geny. Wpisik do Pokédexu. A trzeciego jeszcze w ogóle nawet nie widziałem. To zróbmy piękną setunię. O, jest ten fajny, wesoły Pokémon. Do Pokédexu. Tak. Fajne, u niego jest wodny, fajny. Wodny mówsecik. Ale bliżej też może być. No. To cóż mogę powiedzieć. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć. Bye.